Najtańsze zabezpieczenie auta woskiem i nie będzie to pasta do butów. Jak zrobić, żeby było najtaniej? Wlatuje nam wosk od Prostafa Kotaku. Kontaktu Kotaku.
Nie wiem.
Kotaku. Za dwieście pięćdziesiąt gram wosku płacimy po pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych maksymalnie i dodatkowo mamy aplikator, bo do pasty do butów nie mamy. Pachnie pastą do butów.
Troszkę.
Nie? Podjeżdża.
No, a on jest taki miękki chyba.
Tak, to on jest taki galaretkowaty, zobacz. Kremik. Powiedziałbym kremik. Jego aplikacja jest bardzo banalna. Aplikujemy sobie na początek ciut więcej.
Fajnie, że aplikator ma te boki wycięte, że możesz z kciukiem wsadzić.
I wychodzi taniej niż pasta do butów. Jest dedykowany do lakieru. Zobacz, jest on uniwersalny do każdego lakieru, więc kwestia jest taka, że producent nam nie powiedział, jak woskujemy, czy metodą okrężną, czy metodą na krzyż, więc prawdopodobnie obie będą e, idealne na zabezpieczenie tego auta. Czekamy dosłownie kilka chwil. Po kilku chwilach tak wosk nam się utwardzi. I zaraz wam pokażę patent, jak zobaczyć, czy się utwardził. Docieramy i sprawdzamy efekt hydro. Bierzemy mikrofibrę, docieramy delikatnie. Bardzo łatwo się ten wosk dociera. E, pamiętajcie, żeby się nie narobić, a mieć najlepszy efekt, mała ilość wosku. Docieramy cały element, zaraz zobaczymy efekt hydro. Ja już widzę, że ten wosk, no tu mamy ciężki lakier do oddania na obiektywie. Ten wosk fajnie nam wyszklił lakier, jest śliski pod mikrofibrą i też widzę, że troszeczkę mikrorys skrył. No nie zrobił nam korekty lakieru, ale dużo lepiej, żywiej wygląda ten lakier. Ja docieram i zaraz sprawdzimy efekt hydro. Więc Prostaff zrobił nam tani wosk, przy którym się nie orobiłem, efekt mam i kosztował dwieście pięćdziesiąt gram pięćdziesiąt złotych. Co to jest? Ale najważniejsze, sprawdźmy hydro. Element niezabezpieczony. Jest taka tafelka, nie? On jest oczyszczony, więc gładziutki, więc tam delikatnie tafelka sobie spływa. No i efekt hydro w tym elemencie.
Weź jeszcze, mi popsikaj.
Fajny, nie? I tanio. Ja tanio zabezpieczyłem furę, a jeżeli ty chcesz więcej tak zjebanego kontentu, obserwuj, a kod jak zwykle w opisie.